To już wszystko?
Dobra robota.
Muzyczka się jeszcze nie skończyła, ale nie widzę tu już nikogo. O! O, mogę zapisać. Tu nic nie ma? Nie. Dziwne. <laughs> To było... Nie wiem, czemu ten znaczek nadal się pojawiał. O, o. Lecim na Szczecin. Oh my god. No.
Kroganin naciera!
Shepard! Kurde, z której ty strony?
Dobrej zabawy.
Dobra, leżeć. Leżeć! Chodź tu. No. O, nie mam naboi. Znaczy tych ocieplaczy. O. Kredyty. Tu jest zejście na dół albo tędy. A nie, tu nic nie ma. Wielki, pusty kontener.
Szykujmy się do walki.
No i ja jestem przygotowana cały czas, moi drodzy.
Będzie ładnie się palić.
Ha, ha, ha! Leżycie.
Wróg naciera.
Ła! Ktoś do mnie strzela.
Jeden cel z głowy. Jeden cel z głowy.
O, o.
To pomoże.
Auć, auć! Szlag by cię.
Krwawa horda?
Aha, niedobrze, niedobrze, niedobrze.
Stosuję środki zapalające.
Wróg naciera.
Ach! Okej, jesteśmy aż tak bardzo na straconej pozycji.
Zanosi się na walkę.
No wiem. O! Mordin jest teraz z tej strony, a przedtem był z tej. <laughs> Jakie ciekawe.
Dobrej zabawy.
Spróbuj męskiej broni.
Zbliża się Kroganin.
Cyk, cyk i już po was.
Łatwopalne, zapalające. Jak zwał, tak zwał. Nieważne.
Pozbądźcie się Warena. Jena. <laughs> Cyk, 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 cyk. On jeszcze żyje! O mój Boże! No
Szykuj się do walki wręcz.
Co? Jakiej walki wręcz?
To ich spowolni.
To. O mój Boże! To jest ten wódz! O mój ty święty Boże. Dobra, czas na cięższe działo.
Walka wręcz. Problem.
Zbliża się Kroganin.
To załatwi sprawę.
Cia! Giniesz, stary. Nie masz szans z moją bronią. Haha! <laughs> Już? Przestała grać muzyczka. Możemy iść.
Załatwiliśmy wszystkich.
Nice!
Dobra, tam jest jakieś przejście, tam jest jakieś... Załatwiliśmy głównego wodza. Fajnie. Wydawało mi się, że to jest jakaś szafka. Nie wiem czemu. O Jezu, myślałam, że coś jeszcze na mnie spada, to ten. Jakiś paproch. Jakiś paproch. Ordin, schowaj tę pukawkę. Skrzywdzisz kogoś jeszcze. To jest chyba jakieś wyjście. Coś mi tak się zdaje. Nie to. Nie to, wyłącz to. Są jakieś drzwi. Aha. Zamknięta skrzynka. Jej, kasa, kasa, kasa. Nie ma tu więcej zamkniętych skrzynek. Gdzie jest ten Maelon, kurde, w takim razie? O, może tutaj. A, nie widzę czegoś takiego tutaj. To? Nie to. O nie, o nie. Kurczę. O, dobra, mogę jeszcze raz. Widocznie to jest ważne dla fabuły. Inaczej bym nie mogła. To... Jej, jakoś mało spostrzegawcza jestem dzisiaj. O, dobra. <laughs>
To może się przydać.
A myślałam, że to coś ważnego dla fabuły, no. Że normalnie drugi raz by mi nie dali spróbować. Dziwne.
O, proszę.
Maelon, żywy i zdrowy.
Wygląda tak samo jak Mordin.
Brak śladów przymusu, dowodów tortur. Nie rozumiem.
<laughs> Pracuje z własnej woli.
Profesorze, zawsze miałeś problemy z dostrzeżeniem faktów, które przeczą twoim poglądom. Kiedy wreszcie dopuścisz myśl, że jestem tu z własnej woli?
Może Weyrloc zrobił mu pranie mózgu albo podał leki, dzięki którym go kontroluje.
Wątpliwe. Źrenice normalne. Reakcje ciała wskazują na standardowy stan metaboliczny.
Błagam, profesorze. Napisałeś artykuł na ten temat. Wymuszona modyfikacja zachowań zawsze wywołuje degradację umysłową. Indoktrynacja żniwiarzy czy środki farmakologiczne, nieważne. Pacjenci zawsze tracą wyższe funkcje poznawcze.
To nie pranie mózgu, ani warunkowanie umysłowe. Maelon musi być w najwyższej formie, żeby pracować. Inne źródło przymusu.
Nie porwano go. Przybył tutaj z własnej woli, żeby wyleczyć genofagium.
Niemożliwe! Cała ekipa się zgodziła. Projekt konieczny.
Miałem się sprzeciwić wielkiemu doktorowi Solusowi? Byłem twoim uczniem, wpatrzonym w ciebie jak w obrazek!
Tutejsze eksperymenty. Żywi pacjenci, więźniowie, tortury, egzekucje. Twoja sprawka?
Mamy na rękach krew milionów. Odrobina więcej nie gra roli, jeśli zdołam naprawić dawne błędy.
Naprawdę uważasz, że twoje eksperymenty są uzasadnione?
Popełniliśmy kulturowe ludobójstwo. Nic nie zmaże mojej winy. Te eksperymenty są potworne, bo nauczono mnie, jak być potworem.
Mordinie, prowadziłeś kiedyś takie eksperymenty?
Nie, nigdy cię tego nie nauczyłem, Maelonie.
Więc masz czyste ręce. Kogo obchodzi, że ziemia splamiona jest krwią milionów? Nauczyłeś mnie, że cel uświęca środki. Naprawię nasze błędy, profesorze. Jedynym sposobem, jaki znam.
A co jeśli genofagium zostanie uleczone, a populacja Krogan wzrośnie? To będzie twoja wina.
Uzasadnialiśmy naszą zbrodnię, mówiąc, że wzrost populacji Krogan doprowadziłby do chaosu i wojen. Ale jak wygląda sytuacja teraz? Ataki Batarian na Travers, ataki Getów na Cytadelę. To ma być ta galaktyka pokoju? Gdybyśmy pozwolili Kroganom odzyskać siły, atak na ten wasz Eden Prime mógłby się nigdy nie zdarzyć. Teraz się tego nie dowiemy.
<laughs> No nie powiedziałabym. No co, nagle Kroganie by atakowali gety?
Jak wzrost populacji Krogan miałby powstrzymać Sarena i Getów?
Liczniejsza populacja Krogan zmusiłaby Radę do działania. Zapewne również w kwestii praw do kolonii w Traversie. Flota Turian uważałaby na działalność wojskową w tym rejonie i mogłaby powstrzymać Gety przed atakiem na Eden Prime.
Przypuszczenie, brak pewności.
Nie rozumiesz?
Właśnie.
Próbowaliśmy bawić się w Boga i zawiedliśmy. Pogorszyliśmy tylko sytuację. Naprawiam ten błąd.
Mówisz o mordowaniu, ale genofagium nie jest śmiertelne. Wpływa tylko na płodność.
Kroganie walczą między sobą o płodne samice. Zostają najemnikami i piratami, bo nie widzą żadnej alternatywy. Gdybyśmy nie uznali, że zasługują na taki los, przeżywaliby teraz kulturowy renesans.
Niezupełnie. Przyrost populacji prowadził do wojny. Wyniki symulacji jasne.
Dlaczego współpracujesz z klanem Weyrloców? I jak zyskałeś dostęp do danych o genofagium?
Łatwo było uzyskać te dane. Wciąż mieliśmy upoważnienie, byliśmy bohaterami. Wystarczyło poprosić. A Weyrlocowie? Tylko oni dysponowali potrzebnymi środkami i byli dość zdeterminowani.
Urdnoci mają większy obóz od Weyrloców. Dlaczego nie wykorzystujesz ich?
Urdnot Wrex jest zbyt miękki. Nie zgadzał się na konieczne eksperymenty. Urdnoci na tym stracili, Weyrlocowie zyskali. To ich klan jako pierwszy otrząśnie się ze skutków naszej zbrodni.
No to co teraz?
Maelon zdecydowanie nie potrzebuje ratunku. Co chcesz zrobić?
Trzeba z tym skończyć.
Nie potrafisz spojrzeć prawdzie w oczy, co? Przyznać, że twój genialny umysł popchnął cię do zbrodni!
Niedopuszczalne eksperymenty. Niedopuszczalne cele. To się nie zmieni. Nie ma wyboru. Trzeba cię zabić.
Nie, nie zabijaj go.
Zaraz. Nie musisz tego robić, Mordinie. Nie jesteś mordercą.
Nie.